I tak pomyślałem, że może. E, powiem jeszcze, że e, bardzo kibicuję całej akcji e, Fundacji Vis Maior i Fundacji e, Pies Przewodnik. E, sam miałem długie lata psa, który w ogóle nie był przewodnikiem, za to był najfa- najfantastyczniejszym przewodnikiem. To był pies, który sięgał mi poniżej kolan i to była suczka, miała na imię Józef i bardzo po swojemu przepięknie pomagała wędrować. I, i to naprawdę są mądre rzeczy, mądre zwierzaki, a wiedzę o tym, jak pomagać tym psom i pomagać u, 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 współ, no jak to powiedzieć, współ, e, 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 no w sensie, że <laughs> o, współtowarzyszom, bardzo dobre słowo, dziękuję. <laughs> Współtowarzyszom, bo to, bo to jest wspólna naprawdę rzecz. To jest i współ, i pies jest towarzyszem człowieka, a człowiek towarzyszem psa. Po głosu on chciał jeszcze troszkę, tak, tak, dobrze. Ja tak muszę trochę opowiadać, wiecie, bo, bo, bo Waldemar tutaj ma swoje prawa. E, ale nie, szczęśliwie nie muszę kłamać. To nie jest tak, że, że muszę opowiadać na przykład jak na spotkaniach elektryków, że wiem wszystko o elektryce. Ja już miałem taką przygodę. O psie mogę sporo i wiem, że to są prawdziwe rzeczy. No dobrze, to Waldemar gotowy już? Widzę i słyszę i czuję.